Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Dzisiaj pokażę Wam w Kiku kilka fajnych nowości, więc zostańcie do końca. Za 12 zł macie tutaj takiego ananasa. Ostatnio Wam pokazywałam matowego, różowego, tylko nie było ceny. Był troszeczkę większy. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Lecimy, słuchajcie, jesteście wspaniali. Lecimy do 12 tysięcy, będzie rozdanie. Będzie rozdanie jakichś super prezentów, także wciskajcie czerwony przycisk. Tu mamy taki wieszaczek na ubrania, czy po prostu gdzieś do dekoracji. 25 zł kosztuje. Do tego, jak widzicie, w Kiku jest teraz bardzo, bardzo dużo dodatków. Na przykład taka rozgwiazda za 10 zł. Tu mamy białą i tutaj jest niebieska. Ja to jak patrzę na tę dekorację, to już Wam mówiłam wcześniej, to widzę taki domek nad morzem, który można prześlicznie ustroić, a nawet gdzieś tutaj, widzicie, jak macie domek do wynajęcia, zrobić w takim stylu przepięknie to będzie wyglądało. Ups, troszeczkę mnie widać. Tu mamy takie koło i to koło jest za 20 zł. Koło lustro, zobaczcie, jakie niedrogie, dwie dyszki tylko, a jest dosyć spore. Dobra, przechodzimy dalej. Zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. Prześliczne są te dekoracje, te latarnie, super naprawdę. Dobra, ale już Wam pokazywałam, więc nie będziemy tutaj siedzieć. Pokażę Wam fajne świeczuszki, które doszły. Tu mamy taką, one są w takiej metalowej puszce. I ceny, które uwielbiam. 12 zł, dobra, tutaj dobrze widać. I ta jest również za 12 zł, tylko jak widzicie ma tutaj ananasy i różne takie inne liście. Dobra, także tu są metalowe. Tu mamy już szklane, szklane przykryte takie mniejsze. Tak się prezentuje. I ta jest za 10 zł. Za 10 zł. Tu Wam jeszcze pokażę troszeczkę inny wzór. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze inny wzór. Co ja Wam tu mogę jeszcze pokazać? O, już widzę. Tam mieliście takie małe, a tu macie taką dużą. Więc możecie sobie zrobić komplet. Zaraz Wam pokażę. Tylko zerkniemy, jaka jest cena tej świecy. I ta świeca kosztuje 15 zł. I już Wam pokazuję, o ile jest większa. Zobaczcie, ta jest naprawdę mała, a tu macie taką dużą. Dobra. Odkładam. I przechodzimy na następną półeczkę. Jak widzicie, jest bardzo, bardzo dużo takich lamp. I pokażę Wam tutaj taki globus. Jak widzicie, w środku jest żarówka, to jest taka lampa za 70 zł. Wkładacie baterię i to prześlicznie świeci. Wyobraźcie sobie, jak to w nocy będzie fajnie wyglądało.
jak ten globus będzie tak oświetlony. Tu mamy następną, również wchodzą dwa paluszki, 19 zł kosztuje. Jest taka kwadratowa, poczekajcie, wyciągnę Wam, bo to wiadomo, że ja sama lubię obejrzeć dookoła wszystko, zanim coś kupię. Ok, tu mamy również, czekajcie, sprawdzę cenę, tak, również za 19 zł. 19,99 chyba dokładnie. W takim kształcie. I również wsadzacie tam dwa paluszki i one fajnie tak klimatycznie świecą. Patrzę, że tutaj są małe cotton ballsy, to Wam pokażę. 15 zł kosztują i widzicie, tutaj macie czarno-szaro-białe, takie malutkie. 10 sztuk. Również wkładacie baterię i nie musicie martwić się, czy jest jakieś podłączenie do prądu. Tam macie różowe, a tu są śliczne. Zobaczcie, z papieru. Fajne kolory. I już szukamy ceny. Cena to 20 zł. Cena to 20 zł i jak widzicie, macie tutaj również takie różowe. No ja od razu widzę do jakiegoś pokoju dla dziewczynki. Przepięknie będzie to wyglądało. Jakie serca gigantyczne. Już Wam pokazuję. Z gałązek. Oczywiście wiadomo, że samemu można zrobić, ale jeżeli ktoś nie potrafi albo nie chce się tym zajmować, to może kupić sobie tu 4 dyszki. Można sobie je powiesić. Zobaczcie, jakie fajne. Tu mamy takie pomalowane na biało, a tu jest naturalne. Zobaczcie, jakie kociaki fajne. To ciekawe, gdzie one się tam patrzą. <laughs> Dobra. Przechodzimy dalej. Tamto pokazywałam. Dobra, tych jeszcze nie pokazywałam, bo ich nie widziałam, więc to są jakieś nowości. I ona kosztuje, ta doniczka kosztuje 7 zł. Możecie sobie ją tak zaczepić gdzieś o płotek, czy o poręcz balkonu na przykład. Bo trzeba uważać, bo teraz wieją takie wiatry, że sąsiadowi na głowę może spaść. Tu mamy taką srebrną. I ta srebrna jest za 12 zł. Ok. I mnóstwo pudełek, jakby ktoś potrzebował kupić do szkoły dla dzieciaków. Ja kupiłam swojemu synkowi i jest bardzo zadowolony. To są w Kiku. Te kubeczki Wam pokazywałam, ale widzę, że tutaj jeszcze są jakieś inne. Zobaczcie. Zobaczcie, tu jest z takim napisem. I on kosztuje 15 zł. Myślę, że jak na taki kubek to jest niedużo, bo on jest naprawdę ogromny, ogromny. Dobra, tu mamy taki. Tu mamy Czas na relaks. <laughs> Tak. I tu mamy jeszcze taki. Już Wam nie będę wyciągać. Chyba że będziecie chcieli zobaczyć to. Piszcie to, następnym razem je wyciągnę i pokażę Wam wszystkie trzy. Dobra, tu mamy coffee. Na malutką kawę, dobra, bezcenny. Ok, może za darmo. Zobaczymy, czy tu jest... <laughs> Dobra, do 3 razy sztuka. Zobaczymy, czy tu jest cena. O, jest, trafiliśmy, ok. I cena tego kubeczka to 6 zł, ale on jest taki malutki, naprawdę na małą kawę. Tu są fajne również nowe. Zobaczcie, tu on sobie tak fajnie śpi. I kosztuje 8 zł. Tu jest jeszcze z takim napisem. Czekajcie, tego nie wyciągnę, bo coś się przewróci zaraz. I tu mamy jeszcze. Z drugiej strony nie ma napisu i również kosztuje 8 zł. Jak widzicie, możecie sobie skompletować bardzo fajny zestaw obiadowy w Kiku. Te Wam pokazywałam, ale widzę, że doszły jeszcze takie tacki. Zobaczcie, tu macie mniejszą, złotą. Prześliczny kolor. I on kosztuje ona kosztuje 20 zł. Zobaczcie, ona jest taka mniejsza. A tu macie taką dużą i one są głębokie. Zobaczcie, jak na przykład położycie jakieś lampeczki LEDowe, które Wam pokazywałam wczoraj w Pepco. Tu mamy za 35 zł. I położycie, to wieczorem będzie świetny efekt, jak przez te dziurki będzie to światło się przebijało. Tak, ja od razu, wiecie, ja od razu o tym myślę. Ja to już w ogóle myślę o Bożym Narodzeniu, ale okej, ja to jestem troszeczkę <laughs> szybciej do przodu, jak zwykle ze wszystkim. Ledwo wakacje się zaczęły, ja już myślę o Bożym Narodzeniu, ale myślę też z myślą o Was, żebyście zabezpieczały się w fajne dekoracje. Patrzę pojedyncze kwiatki, ale nie. To jest cały taki bukiet. Te są bardzo ładne. I kosztuje 25 zł. Cały bukiet, zobaczcie. Myślę, że jak na cały bukiet to i tak niedużo, bo czasami ten taki jeden kwiat kosztuje 12 zł w niektórych sklepach. Dobra, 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 tu już wszystko widzieliśmy i Wam przejadę, pokażę, jakie są akcesoria do kuchni. Jak będziecie chciały, żebym Wam pokazała, bo kiedyś Wam tu wszystkie pokazywałam pojedynczo, ile kosztują, jak to wygląda, to piszcie w komentarzu. Następnym razem jak wejdę, to Wam wszystko po prostu pokażę. Tu mamy taki stojak na takie łyżki drewniane. Słuchajcie, ja już kupiłam, 18 zł kosztuje. Znaczy nie kupiłam tego stojaka, tylko kupiłam łyżki.
I później sobie myślę, kurczę, mogłam wziąć ten taki pojemniczek w kuchni postawić, więc będę musiała się po niego cofnąć. Tu mamy deskę za 18 zł. Ja mam coś podobnego, jestem bardzo zadowolona z desek drewnianych. Kiedyś desek drewnianych nie lubiłam, bo że one śmierdzą. Teraz mi się wydaje, że one nie są takie. A przede wszystkim ważne jest to, żeby o nie dbać. Poczekajcie, tutaj Wam wjadę kamerką. Ta kosztuje 40 zł, to jest chyba stolnica, bo tutaj na końcu jeszcze ma takie drewienko. Tu mamy następną. Ta kosztuje 18 zł. No i właśnie a propos tych desek. Ja po każdym użyciu oczywiście kroję tylko warzywa na tych deskach. Do mięsa mam plastikowe. Po prostu je myję i osuszam, wycieram. 10 zł kosztuje i smaruję olejem co jakiś czas. Nie często, ale co jakiś czas smaruję olejem i dlatego one tak fajnie u mnie się trzymają i nie śmierdzą. Naprawdę mam już chyba z półtora roku. Ta kosztuje 15. One są takie cieniutkie. Zobaczcie, dwie chwyciłam. Myślałam, że to jest jedna. Także deski drewniane, te bambusowe są naprawdę świetne. Kiedyś właśnie kojarzyło mi się, jak wiadomo, jak człowiek był młodszy i w domu były te deski drewniane, że one tak miały niemiły zapach, bo wiadomo, przesiąkły wodą i tak dalej. Ale teraz, jeżeli ktoś wyciera i je konserwuje, to nie ma problemu. No i tak, ten przegląd dobiegł końca. Piszcie, co tam dzisiaj porabiacie. Ja dzisiaj muszę trochę ogarnąć chatę, bo mieliśmy gościa, więc będę sprzątała w domu. Życzę Wam miłego, słonecznego dnia. Trzymajcie się, cześć.